Siemano. Zaczniemy od kątnicy, bo będziemy robić. Co będziemy robić? Rogala indyczego. Pamiętacie tego z piekarnika? Potem był jeszcze wersja z piekarnika z dymem wędzarniczym, a teraz będzie wędzony. Ja obiecałem wtedy, że takiego właśnie poczynię.
No tak bardzo brzydko to zacząłeś. Ani mi się nie dałeś przywitać, ani nic.
A, przywitaj się.
Siemano, tak.
Siemano, witamy serdecznie.
W kolejnym odcinku na naszym kanale.
Aha. O to chodzi.
Witamy. No.
Słuchajcie, kątnica musi nam się tutaj trochę pomoczyć.
Co to znaczy trochę, bo nic mi to nie mówi.
2 godziny w górę.
Dziękuję.
Czyli akurat ten czas, kiedy dodamy przyprawy, którą za chwilę Wam pokażę. Pięknie jest. Kątniczka barania jest do tego stworzona. Proszę bardzo, pokaż. Moczy się nam już. Przyprawa do rogala indyczego. Słuchajcie, jest to przyprawa kompleksowa, która zawiera już wszystko. Zawiera peklosól, pieprz biały, czosnek niedźwiedzi, cukier, papryka wędzona, kolendra, czosnek granulowany. Tylko to i nic poza tym. No, wody 50 ml na kilogram. 22 gramy tej przyprawy na 1 kg mięsa. Jakie mięso? Rogal indyczy, czyli jak sama nazwa mówi, wołowina. <laughs> Ale żartowałem, co?
Wow.
Indyk. Tak, jest to jeszcze zamknięte tak. Filet z indyka pół kilograma i na przykład kilogram udca z indyka, mięsa z udca indyka, czyli kość i skórę trzeba będzie odrzucić. Zaczniemy od tego gorszego, w sensie do robienia. I teraz musimy, tak jak Wam powiedziałem, chcesz ściągnąć skórę? Z udka?
Nie.
Nie chcesz? Ja mam to zrobić? No dobra, no to ja to zrobię. W takim razie. Tu jest trochę więcej, dlatego że niż kilogram, dlatego że kość i skóra też ważą. Słuchajcie, co będzie następnym krokiem? Następnym krokiem będzie zmielenie. Tam było, jeśli chodzi o wersję z piekarnika, to filet był krojony, a rzeczy w moim przypadku to ja to akurat dałem przez ten gniotownik, a udko, czyli to było chyba, jak dobrze pamiętam, na 10 mm. Tak, żeby to wszystko nam ładnie pokleiło, a w tym przypadku zrobimy wszystko przez Poszarpiemy, czyli przez co? Może ty powiedz, zobaczymy, czy mnie dobrze.
No, przez szarpak.
No, jest już założony na maszynce.
Bo gniotownika już nie masz, bo popsułeś.
Od razu sprzeda, od razu sprzeda. Od razu.
No za co?
Słuchajcie.
Trzeba wszystko pokazywać.
Nie.
Nie jak tylko pięknie i ładnie.
Oczywiście nie zawsze jest tylko och i ach, bo czasami nie jest och i ach.
No.
Akurat ja pokazuję, jak coś nie wyjdzie. Przykładem są szczupaki wędzone. Możecie sobie wpisać na moim kanale u góry w lupce szczupak wędzony i zobaczycie, że wtedy mi nie wyszło. Tak jest, ale po prostu ja jeszcze do tego wrócę kiedyś. Wycinamy kość.
Mówisz, że się poprawisz?
Tak jest. Wiesz, na czym się zastanawiam?
Nie wiem, aż się boję nad czym.
Że nie chcę, nie wiem, czy ja zrobię na tym. Czy to udko ja nie puszczę faktycznie przez drobniejsze, bo to jest mięso ścięgniste.
Tak, puścisz.
Jak damy na szarpaku, to będzie dupa. Tak. No, więc tu akurat chyba tą dziesiątkę faktycznie zastosujemy. Tak jest. Tylko tutaj tych chrzęst jeszcze musimy wyciąć. Już prawie, prawie już jestem. Moment.
Długo będziemy się jeszcze patrzeć, jak ty się z tym męczysz.
Słuchajcie. Słuchajcie mnie. Jeszcze raz. Jedno odcięte, drugie odcięte. Żyłki, tu jeszcze taka jest chrząstka niepotrzebna. Ważymy teraz tak, jak mówiłem, dwie części podudzia z kurczaka, z indyka, jedna część fileta z indyka. Filet pójdzie na szarpaku, podudzie pójdzie na 10 mm, 22 gramy przyprawy na 1 kg, czyli jak będziemy mieli powiedzmy 1,5 kg do 2 tego całego farszu. Odstawiamy to na czas, kiedy będą nam się moczyły kątnice, powiedzmy 2,5 godziny napełniamy kątnicę. Odsączamy. Musicie mi uwierzyć na słowo, że ten farsz, który jest tu w tym lejeczku, jest porządnie wymieszany, porządnie pachnie, ślicznie wygląda i rewelacyjnie smakuje. Kątnica też jest mięciutka, taki flaforek, o.
Coś o tym wiesz?
Taki. Często robię rogala indyczego. O to ci chodzi?
Nie, myślałam o flaforze.
Marta, weź, bo co niektórym osobom dasz pożywkę do gadania tych głupot.
Do czego?
I teraz lecimy z tym farszykiem. Ciasno, żeby nie było powietrza. Ciaśniutko. Ona się nam ułoży właśnie w takiego rogala. Stąd właśnie Łukasz, podejrzewam, wziął tą nazwę, bo pewnie nie wszyscy wiecie, ale tą przyprawę stworzył Łukasz Hajok, którego serdecznie pozdrawiam. Łukasz Hajok jest dyrektorem w firmie Jelux i on jest odpowiedzialny za jakość wszystkiego, co znajduje się w firmie Jelux. Ciasno, tu przytrzymuję, nie ma być powietrza i lecimy. Kątnica jest mocniejsza niż normalne jelita, choćby nawet wieprzowe. Dobra. Patrzcie. Ściągamy. I teraz tak, kiedyś zastanawiałem się, bo tu w jednym miejscu jest dziurka zawsze, nie?
Mhm.
Ale ta dziurka jest dlatego, że
Gdyż, ponieważ
przy produkcji, oczyszczaniu, przygotowywaniu, to nie wiem, ona służy do takie trzymadełko może. Ja oczywiście teraz muszę sobie przygotować sznurek, którego sobie nie przygotowałem. Weź tam nagrywaj, pokazuj ten porządny rogal. O!
ty to zawsze musisz coś...
Ja lubię chodzić, słuchaj. A ty? Lubisz chodzić?
No ja nie bardzo. Co widać?
Nie, nie bardzo. Słuchajcie, reszta z tego lejka i z nadziewarki powędruje do zamrożenia i za jakiś czas zrobię takie miszmasz, tak?
Jak zwykle, no.
Jak zwykle, bo pewnie wielu z Was też tak robi nieraz, nie?
Gdzie? Ja też tak robię.
Ty też tak robisz, dobrze. Przygotuję sznura. Czekaj, bo ja mam pewien plan jeszcze na to. Tak jak zrobiłem przy wersji pierwszej w piekarniku. Kto nie oglądał, to zachęcam do obejrzenia. Czyli rogal indyczy z piekarnika. Tak, 100% indyk. Czekaj. Ciaśniutko. O. Tu też. Czekaj, tutaj troszkę mięska nam ten. Na razie nie będę tego może ucinał. Co ty na to?
Na razie nie ucinaj, bo znowu coś odwalisz.
Dobrze, więc ja zrobię to tak, jak zrobiłem to. Nie, no trochę muszę ucinać, będzie mi to przeszkadzało. Czekaj, to zostawimy tyle, utniemy na razie. Bo to będziemy wędzić na leżąco. Nie wiem, czy zaznaczałem. Zaznaczałem, czy nie, operatorko?
Nie wiem, nie słuchałam.
Nie, jak? A jak ty słuchasz moich filmów?
No właśnie nie słucham.
Nie słuchasz. Super. Tutaj. Okay. Patrzcie. To jest tylko w celach takich wizualnie, żeby to było fajnie. I tylko o to mi tu w tym przypadku chodzi. Prawda?
Prawda.
Muszę pokazać, jak to jest robione. Tak samo robimy ze na przykład schabem, boczusiem może nie, ale karkóweczką.
Nie?
Nie wiem.
Nie. Troszkę to zawsze ściskamy, żeby, bo później nam się troszkę poluzuje, wiadomo, bo podczas wędzenia i parzenia może być taka sytuacja, że nam się troszkę skróci. Skróci. Boże, co ja gadam? O mi mieszasz. Stoisz tu w gaciach przede mną. Jeszcze zrobimy dwa pęteleczki i zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądało zakończenie. Przepraszam, że tak wyciągamy to, ale chodzi o to, żeby Wam to wszystko pokazać. No powiedzcie, czy to nie wygląda dobrze. Wygląda, nie? Wiktor, dobrze to wygląda? O, pięknie.
Obleci, nie?
Tutaj zjedziemy, powiedzmy, maksymalnie jak się da. Czekaj. Tu o tak. I teraz co zrobimy? Już Wam pokazuję, co zrobimy teraz. Tu sobie to nieco ściągniemy. O, żeby go właśnie, żeby to był rogal.
Żeby to był rogal.
Widzicie? I on nie jest taki do końca prosty i do końca z jakiś taki krzywy.
Krzywy.
Więc tak to wygląda. Uważam, że wygląda rewelacyjnie. Będzie wędzony na ruszcie. W tym momencie odkładam go za chwilę na ruszt, żeby nam nieco się osuszył w domu. I za momencik wygrzewamy wędzarni i przekładamy do wędzarni. Wygrzewamy w 50 stopniach, kochani moi. Jest taka zasada, że im dłużej osuszamy, tym krócej wędzimy. Pięknie wygrzany, pięknie osuszony. Oczywiście wszystko odbywało się w 50 stopniach. Teraz generator dymu. Zamykamy klapeczkę. Wędzarnia HMG Smoker oczywiście. Z taką wędzarnią można sobie domówić taki ruszt, który przed chwilą widzieliście. Będziemy wędzić zrębkami bukowo-olchowymi, czyli najbardziej uniwersalne zrębki do wszystkiego. Za momencik podpalamy generator dymu i do pięknego koloru. Myślę, że temperatura będzie właśnie 60 stopni. Widać na zielono. Z 2, może 3, a może 4 godziny okaże się oczywiście w trakcie. Później będziemy parzyć do 72 stopni wewnątrz. I gotowe, czyli trzecia odsłona rogala indyczego.
Wystarczyło 3 godzinki. Wygląda rewelacyjnie. I teraz zabieramy do parzenia. Temperatura wody maksymalnie 80 stopni. Parzymy do 72 stopni wewnątrz, ale w tym miejscu, czyli w tym najgrubszym. Następnie hartujemy, studzimy i rano gotowe. Czy gotowe? Gotowe to już będzie dziś, tylko rano będzie do testowania najlepsze, dlatego że fajnie nam przez noc stężeje i to właśnie o to chodzi. Ja już się doczekać nie mogę, bo na pewno będzie smakował inaczej niż wersja z piekarnika bez wędzenia. Jędrniutki. Tak dotknąć? Zobacz.
No, pokaż.
I co?
No, jędrniutki.
Zadowolona? <laughs> Pięknie wygląda, pięknie pachnie i na pewno rewelacyjnie smakuje. Tu jest dziureczka na środku, tak jak przy parzeniu widzieliście. I właśnie w tym miejscu sobie to przekroimy, tylko ten sznurek przeciąłem. Od boczku sobie tak ładnie zrób. Na dziureczce. I zobaczymy, jak wygląda wersja wędzona w środku. Co widzisz, moja operatorko, mojego cudownego telefonu? Jest pięknie, kochani, jest naprawdę rewelacyjnie. Widać tą soczystość. Boże, Boże. Czekaj, trzeba to skroić kawałek tego. Czekaj, to odetniemy. Efekt wizualny, jakby nie patrzeć. Zawsze nieco inaczej to wygląda, prawda?
Gdzie?
No pięknie jest, kurde. I to jest właśnie, kochani, to. O ile jem osłonki od cienkich kiełbas, to kątnicę ściągnę.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
No jest ona troszkę grubsza niż normalne jelito wieprzowe. Ładnie wygląda, nie? Taka mozaika.
<clears throat> Boże, już mam znowu alergię na ciebie.
No, powiem Ci tak.
No, też tak myślę.
Tak samo, nie?
Mhm.
Słuchajcie, wszyscy ci, którzy robiliście w piekarniku, zróbcie sobie wersję wędzoną. Dopiero zobaczycie różnicę.
Jak macie wędzarnię.
No mówię tak, no ale ja też mam wędzarnię, robiłem najpierw to.
Przepyszne, naprawdę. Takie ładne, nie?
Mhm.
Mhm. Masakra. Jezu. Pyszne to jest. Jeszcze jeden plastereczek. Taki cięższy sobie ukroję. Co tak patrzysz, że co?
Nie, nic.
No, ukroję sobie.
Ja jestem przyzwyczajona, no. Ja się dziwię w ogóle, że ty to kroisz.
No właśnie. I bez przesady. No. Naprawdę wyszło rewelacyjnie. Znaczy ja myślałem, że tak będzie, bo wtedy, kiedy robiłem wersję pieczoną tylko, to ona smakuje super, a tu jeszcze jest wzbogacone o dym, to jest po prostu mistrzostwo. Niesamowite. Wow. No. 100% indyk. Rewelacja. Mhm. Polecam Wam wszystkim, żebyście sobie zrobili takiego rogala indyczego wędzonego. Tak jest. A jeśli film się podobał, drogi widzu, droga widzko, koniecznie łapa w górę oraz komentarz, co sądzicie o tej wersji tego rogala. Subskrypcja, dzwoneczek, wiadomo, lecimy do miliona teraz. Tak jest. Oczywiście, co jeszcze? Kątnica barania, przyprawa do rogala indyczego, link macie w opisie. I jak piszecie kod rabatowy KOSTRZEWSKI10, wszystko będzie 10% taniej. Mhm. Naprawdę. Oczywiście oprócz tego
Nie, nie naprawdę. Wszystko nie Właśnie, tak.
nie objęte promocją. O to chodzi? Tak jest. Oczywiście, jeśli chodzi o gdzie to było wędzone, na ruszcie wędzarni HMG Smoker. Takie ruszta właśnie są dostępne z tą wędzarnią. Można sobie takich ruszt, tyle ile mamy półek, tyle zamówić, domówić. Więc HMG Smoker, link w opisie. Oczywiście nasze social media, Facebook, grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Tutaj ktoś ostatnio, pod ostatnim filmem napisał, żebym zaczął pracować w telezakupy Mango, bo tyle reklam. Pozdrawiam Cię, drogi widzu, bo na pewno to też obejrzysz, więc zdrówka Tobie życzę. A Wam serdecznie pozdrawiam raz jeszcze tego rogala indyczego i życzę.
Polecam. Nie pozdrawiam, polecam.
Co? Polecam. Jest wcześnie rano jeszcze. I życzę udanej tej deszczowej niedzieli. Cześć!